<clears throat> To będą takie fazy, co? Będzie tu raz trochę mutantów, trochę jego, czy jak? Tu mam jakieś, co nie? No. Dobra, dawać mi tego mistrza wielkiego. Bo na razie to tak... Co? Znowu będzie jakaś przemiana jego? No, widzę, że tutaj ktoś czeka. Ktoś się dołączy do walki? Czy ktoś go dobił? Ciekawe.
Znów się spotykamy, wilku. Myślisz, że wypełniłeś swoje przeznaczenie?
Salamandra dogorywa. Niebawem będzie tylko wspomnieniem.
Salamandra nic nie znaczy. Była tylko cząstką chaosu. Narzędziem szaleńca, którego przed chwilą zabiłeś.
Był jakiś łatwy był ten
Wciąż nie znasz swojej przeszłości.
gościu.
Nie wiesz, dlaczego przywrócono cię do życia.
No.
Nie odnalazłeś swego przeznaczenia.
Akurat to jest fakt.
Słowa, słowa, słowa.
Pozwól zatem, że przypomnę twoje słowa. Jest śmierć, ale jest też wybór. Nie będę się oglądał przez ramię. Znajdę salamandrę i wypełnię przeznaczenie. Myliłeś się. Przybyłem, aby zabrać duszę człowieka, z którym nieraz krzyżowałeś drogi. Tak jak zostało zapisane. Możesz ze mną walczyć, ale rezultat zawsze będzie ten sam. Śmierć.
Zależy tylko czyja.
Ciekawa teoria.
Dla mnie to dość istotna różnica.
Mnie zabić nie można. Zdołasz tylko odroczyć swój koniec. Ale on i tak nadejdzie. Zajmijmy się jednak tym, który już nie żyje.
Ciekawe to jest.
Spójrz na swe czyny, Wiedźminie. Stałem za twymi plecami, gdy przybyłeś do Kaer Morhen, zwiastując upadek twierdzy. Obserwowałem cię, gdy sądziłeś mieszkańców w Podgrodzie i odszedłeś, zostawiając za sobą krew i ogień. Przeszedłeś przez Wyzimę, jak miecz przez ciało, szefując na oślep oskarżeniami, niszcząc ludzkie życia, skupiony tylko na celu, nie ważąc na środki. Zostawiłeś za sobą dziesiątki istnień zaszlachtowanych wiedźmińskim mieczem.
Myślę, że decyzję podjąłem dobre.
Współtworzyłeś podwaliny żelaznej dyktatury fanatyków zakonu. Opuściłeś Wyzimę, zostawiając za sobą chaos, tylko po to, by sprowadzić zagładę na odmęty. Każda twoja decyzja pociąga za sobą dalsze zniszczenia. Każdy wybór prowadzi do większego zła. Zakon, któremu oddałeś władzę, planuje usunąć każdego, kto nie jest w pełni człowiekiem. Jak się z tym czujesz, ty mutant?
Przestań!
Nie broń się, Wiedźminie. Jesteś zwiastunem burzy, idealnym narzędziem zniszczenia.
Tak, 20, ale gramy dalej, no na pewno skończymy ten wątek.
Gdziekolwiek idziesz, postępuje za tobą śmierć i chaos.
To jest już ostatnie chwile Wiedźmina.
Zarówno teraz, jak i przed laty. Zaakceptuj to. Nie broń się. Dokończ to, co zacząłeś. Oddaj mi kolejnego człowieka, którego życie zniszczyłeś.
Jakub de Aldersberg jest mój.
Przeciwstawiasz się mnie. Czuję twoje zmęczenie po walce.
Co mnie ominęło? No prawie kończymy grę.
Życie powoli wypływające z ran. Każda kropla przybliża cię do śmierci.
Mag został pokonany. Wielki mag, a teraz mamy króla gonu przed sobą.
Nie dasz mi rady. Odstąp.
I teraz co by tu zrobić? Tak na dobre, chociaż nie. Muszę to załatwić po swojemu.
Nigdy. To sprawa między nim a mną.
Przecież i tak go zabijesz.
Owszem, tak zdecydowałem. Powody są moje i nic ci do nich. Zejdź mi z drogi, póki możesz. Za chwilę będzie za późno.
Chcesz walczyć? Niech i tak będzie. Tu skończy się twoja ucieczka przed śmiercią.
Nagadał się ten duch naprawdę.
Dobądź miecza.
Już się bałem, że wybierzesz szachy.
<laughs> No właśnie, ja też. Masakra. Się tak nagadali.
Mam na tyle silną postać moim zdaniem, że naprawdę nie ma opcji na mnie. Nawet mnie to nie rusza, że ktoś tam mnie po plecach bije. Patrzcie, jak łatwo. No, tego wieśka rozwinąłem zajebiście. Mogę coś zebrać z tego króla gonu? Też jego to... I co się stało? O ty kurde, dobrze, że mam dwa miecze. Zrobi to Geralt?
To miecz na potwory.
Ty jesteś potworem. Co to za amulet?